Czołem, kochani, z tej strony Moskit. Jesteśmy nadal w DayZ, jesteśmy nadal w Czarnorusi. Nie jesteśmy sami, tym razem duchowo towarzyszą mi Jarpen i Faustynowy.
No.
Tak, witamy, witamy.
Jarpenik, przywitaj się.
Witamy serdecznie.
Tak. Z Faustynowym jest jakiś jego koleś, jakiś jego przydupas, z którym nie mamy my kontaktu, ale z którym on się kontaktuje, bo jest z nim. Ja jestem aktualnie sam i staramy się ze sobą zespolić, zjednać, ale to nie jest prosta rzecz, dodajmy. Ponieważ ja znajduję się na wielkim, dalekim wypizdowie, za przeproszeniem, na północy, a kolegowie gdzieś tam na południu i na zachodzie. Dobrze mówię?
Tak.
Tak, tak. Ja jestem w jakimś lesie.
Tak, i ogólnie star...
Jest naokoło, nie wiem, chyba z czterech zombie i my stoimy w jakiejś budce leśniczej, a na dole pełzacz zombie próbuje nas zabić, bo nas gonił przez pół mapy, no także...
Mhm. Ja już kilka razy umarłem, dzisiaj sobie pograłem i już to najmniej kilka razy umarłem, ale w końcu jako tako coraz bardziej oswajam się z tą grą i znalazłem całkiem kilka fajnych rzeczy. Zaraz wam pokażę, tylko wejdę na ten punkt taki widokowy, czy tam myśliwski, czy jak to się tam zwie. Niestety nic w nim nie ma. A szkoda, szkoda, wielka szkoda. Ja mam w tym momencie tak, mam Winchestera, czyli mam takiego, taką strzelbę bardzo, bardzo fajną, bardzo, <laughs> bardzo e, daje duże obrażenia zombiakom, więc jest fajnie. Znalazłem też jakiś morfin auto-injector, czyli ten ogólnie morfinę. E, Co jeszcze znalazłem fajnego? No dobra, znalazłem też jakiś tam karabin, ale wolałem w sumie tą strzelbę z tego względu, że do strzelby miałem więcej amunicji. Więc no tak to chwilowo u mnie wygląda. Nie najgorzej, powiedzmy sobie szczerze. No, schodźże. Czemu nie mogę zejść? No, dobra, schodzimy. I cóż, no ja podróżuję w tym momencie na południe. Jak ptaki na zimę. Wiem, porównanie po byku, no ale najlepsze mnie nie stać. <laughs> I cóż, jestem w sumie w głuszy, dziczy i ogólnie mam nadzieję, że w dobrą stronę się kieruję. Czy na południe prawdopodobnie na pewno się kieruję, tylko teraz czy choć w odrobinę dobrym kierunku, tak yy, bardziej szczegółowo. Jakąś drogę mam tam po lewej, ale ja jestem hardcore i podróżuję <laughs> na wprost według własnego widzimisię.
Oh.
A jak tam u was, panowie?
E... Tragedia, no, nie ma amunicji. Mój kolega serdeczny, który mnie spotkał, ma amunicję, chociaż tylko dwa magazynki. Jakoś wybił te zombie. Zeszliśmy po drabinie, czołgamy się.
Mhm.
No ogólnie ten mod DayZ jest... E, jak już się go włączy i się go ustawi, co jest naprawdę w niektórych przypadkach wybitnym osiągnięciem, to jest genialny.
Genialny.
Tak, dokładnie.
Na jakąś drogę się dostałem. O, jak fajnie.
Co tam jest? Tam jest droga dalej. Jakieś tu zawijasy mam. Ogólnie problem jest tutaj z nawigacją, co już wcześniej wspominałem nieraz. Z tego względu, że no jako taką mapę nie ma, nie ma, chyba że się ją zdobędzie. I w tym momencie bazujemy na mapach dostępnych w internecie, więc jest troszeczkę małe to oszustwo z naszej strony, no ale to naprawdę ciężko się jest tu połapać, gdzie co je, gdzie, gdzie trzeba iść i gdzie się w ogóle jest. Nawet z mapą jest ciężko się odnaleźć. Nie?
O, mapa nie pokazuje, gdzie jesteś, po prostu musisz mieć G P S, ale myślę, że to G P S tak jako jedzenie w cholerę trudno, także...
No.
Pytaj się kolegi, gdzie jest konkretnie. <laughs> Tutaj mi <laughs> mój towarzysz pisze, jak mu napiszę, że jesteś jakimś, nie wiem... Gdzie ty jesteś w ogóle? Na samej górze? Tam na północy?
Ja jestem teraz gdzieś, wędruję na południe, jestem gdzieś w lesie, w głuszy, dziczy.
A Jarpen, gdzie jesteś?
Eee, jako was, w tym Ternogorsku to jest...
Znaczy ja tylko dodam, że ja prawdopodobnie, ja tak mam nadzieję, że ja kieruję się na południe, nie? <laughs> Bo to tak nie do końca wiadomo. <laughs> Ale mam już dziewiętnaście zombiaków naliczonych zabitych. sześć headshotów. Jest ogólnie nie najgorzej. Ta partia jest całkiem udana. To muszę, to muszę, to muszę przyznać, naprawdę, że jest wesoło.
Partia. No jeszcze żyjesz, no.
Szczególnie... No i nawet nie straciłem dużo krwi, bo mam tam dziesięć tysięcy trzysta, więc nie jest źle, nie?
Uróżu, ja mam siedem tysięcy.
Jarpen?
Eee, no dziesięć i pół.
No, dla tych, co nie wiedzą, to powiem tylko, że krew tutaj mniej więcej zastępuje punkty zdrowia, tak pi razy drzwi.
A
No tak, w
Mamy
normalny człowiek
uproszczeniu.
mało krwi.
ma... Normalny człowiek ma dziesięć tysięcy krwi, dziesięć litrów krwi. My mamy po siedem.
No, ale wiesz, no wiesz, ty też, no tak, ta krew, to tak mówię, tak, taki zamiennik punktów życia, nie?
No tak samo jak temperatura tutaj normalna to jest czterdzieści dwa stopnie.
Bardzo. Ja się nie rozumiem, co z tą, co, co z tą temperaturą chodzi dokładnie.
No nie wiem jak, nie wiem, nie, nie wiem.
Znaczy...
Gram w to czterdzieści minut, co ja mogę wiedzieć.
Dobra, tam jest jakaś osada większa, mam też kilka tutaj domków obok. I teraz rozkminiam, czy warto lutować, czy zmierzać tam mniej więcej na południe. To jest podstawowe pytanie.
Jak się nazywa ta wioska, do której mieliśmy się kierować, do której Moskit miał się kierować, ale uznał, że to nie ta strona mapy.
Komarowo?
O, Komarowo.
Komarowo, tak.
Jak to było u ciebie Komabobo? <laughs> Koma?
Komabobo.
To, no, bo ogólnie nazwy, tak, nazwy tutaj są wiosek po, nie, po rosyjsku.
<laughs> Afrykańskie wioski. Cyrylicą napisane, także...
Cyrylice napisane to już w ogóle jest hardcore. Szczególnie dla osób, które nigdy z rosyjskim nie miały żadnej styczności. Jezus, ja biegnę przez taką głusz, przez taką dzicz, przez taką pustkę, że chyba trochę przeginam, nie? Ale przynajmniej to daje jakiśkolwiek... Coś tam widzę? Nie, wydawało mi się, to był jakiś problem.
O, Komapobo to się nazywało. O, dobra.
No. Ale mówię, to przynajmniej daje jakiś względny wgląd na to, jak ta mapa jest wielka, jak, jak, jak ten teren gry tutaj jest olbrzymi po prostu.
No, ona ma chyba dwieście czterdzieści kilometrów kwadratowych.
Nie wiem, dwieście dwadzieścia pięć.
No, dwieście dwadzieścia pięć kilometrów kwadratowych.
Zobacz, dużej różnicy nie ma na dobrą sprawę.
Masakrycznie wielka, no jeżeli poruszasz się na piechotę.
No.
No. Można też tego, reperować sobie pojazdy, tworzyć. Tylko tego trzeba mieć częściej. Ja na przykład znalazłem, chociażby na poprzednich materiałach znalazłem chyba rotator, znalazłem zbiornik na paliwo.
Trochę jeszcze ci brakuje.
Ty, no. <laughs> A tutaj w tym wypadku, w, te, w tym filmiku, znaczy nie w tym filmiku, tylko w poprzednim, w tym, w tym wcieleniu można powiedzieć, znalazłem e, przednią szybę do samochodu.
A ja tam widziałem koła i jeszcze jakieś inne części.
Jak no to razem byśmy coś może złożyli, nie?
Ta, rower.
A najpierw...
<laughs> Z przednią szybą, nie?
<laughs>
Dobra, zrobię jakąś wiejską dróżkę. Nie wiem, czy warto nią się poruszyć.
No jak to co? Bezpieczeństwo przede wszystkim, pamiętaj.
Ja nie mam pojęcia, gdzie ja jestem, ale idziemy gdzieś. Naokoło zombie.
No gra o zombie, nie?
Gra o zombie. Left four Dead dwa, trzy.
Nie, Left four Dead wymięka przy tym według mnie.
Zapomnij o Komopobo. Mój kompan powiedział.
<laughs> Zapomnij po.
Kama amunicji. Nie no, on ma rację w sumie, bo ja nie mam amunicji w ogóle, a...
Znaczy ja mam troszeczkę magazynków do tego podstawowej broni. Mam chyba z pięć magazynków, nie?
Makarow? No Makarowa?
No, do Makarowa.
No to fajnie jakbyś był, nie wiem, teleportował się tutaj jakoś.
No właśnie.
No fajnie by było.
Szkoda, że jesteś na drugim końcu.
Weź złap pit stop. Nie pit stop, Boże. Podwózkę.
Boże, jeszcze, jeszcze mam taki kawał drogi, to was, że to normalnie mnie przeraża.
To było biec.
Ale widzę... Dobra, czekaj, widzę no wodę, no to raczej nie jest zbytnio osiągnięciem widzieć wodę, wodę w tej grze.
Też widzę wodę.
To, przy, to przynajmniej nie zgubiłem się tak do końca, nie? Na dobrą sprawę. Boże, jaki ten materiał jest monotonny będzie. Ale nie, powiem wam tak, że wcześniej sobie graliśmy teraz sami, trójkę. I chcieliśmy właśnie się spiknąć, no i mi się powaliło, bo się w dziwnym miejscu zrespiłem i nie mogłem odnaleźć swojej miejscówy na mapie. Co się ostatecznie okazało, nie byłem wcale tak blisko i Jarpena, i Faustonowego, tylko byłem w cholerę daleko i dlatego tak biegnę. Ale teraz chyba zejdę trochę bardziej do wybrzeża, żeby coś się tutaj ciekawego działo. Mam w tym momencie jakąś drogę. Pójdę tą drogą, zobaczymy, czy do jakiegoś miasteczka po drodze trafimy.
Ja nie wiem, gdzie ten mój kompan idzie, tam w tle widzę jest dziesięć zombie.
A Jar, Jarpen będziesz mi robił za mojego topografa, ok?
<laughs>
No bo nie będę teraz minimalizował nic, no bo to się na nagraniu nie za bardzo dobrze wyjdzie.
Dobra, dobra.
Coś tam się dzieje, coś tam widzę. Czy, czy są chyba zombiaki, czy... Albo i nie. To nie są zombiaki, są jakieś słupki, kurde, co to jest?
Ale w głuszy masz, masz mniej zombiaków? Bo w sumie powinno być ich mniej.
No w głuszy w ogóle nie ma zombiaków.
O.
A to jest domek. Dobra, jakiś domek, są oczywiście zombiaki, już widzę.
On mnie zobaczy, to chyba się zacznie.
I całkiem sporo. Dobra, nie wiem, czy ryzykować i robić widowiskowy materiał? Czy w ogóle warto będzie?
Można udawać martwego?
<laughs> Nie wiem, chyba nie.
Eee...
Dobra, wy...
To dla widzów wszystko.
wy...
Pełzacz do mnie idzie.
Tak.
Jezu, nie, proszę, niech nie zauważy, niech mnie nie zauważy.
Dobra. Wytniemy w pień kilka zombiaków tym moim Winchesterem. Bardzo fajna broń, dodam. Zbudowałem. Teraz nie chyba. Nie zbudowałem.
No co za...
To Faust, jesteście w ogóle.
Ja nie wiem, stary, ja...
O.
O, wiesz, wiesz jak daleko od, ode mnie przeszedł ten zombiak? Nie wiem, z dwa metry może. I nie zauważył. Jak się położysz, to ci nie widzą.
No. Ale powiem wam, że ten Winchester jest po prostu zajebistą bronią. W porównaniu do tego Makarowa, naprawdę.
Ale amunicji mam do niego jest.
Znaczy, no ja tam mam dwa magazynki i na razie jeszcze jeden magazynek tak mi się nie skończył, więc... Nieźle, nie? Jakiś rozbi rozbity samochód wojskowy.
No ja mam...
Ja też jakiś widzę rozbity samochód wojskowy. Może jesteśmy niedaleko, wiesz.
Znaczy, to nic, nic tu nie ma. Nie, raczej nie.
<laughs>
Czy jest tu jakiś fajny loot? Czy coś tu znajdziemy? O, nie zgadniecie, co znalazłem. Amunicja do, do, do Winchestera. I Winchestera. No nie.
A...
To jest jakiś śmiech.
Gubię zawsze szczęście.
No, shit.
Happens.
No. Tylko czego ja mogę się pozbyć w takim wypadku?
Tam.
Tylko nie wiem w sumie...
A masz tam, wiesz, masz w ogóle... Hmm, bagażnik chciałem powiedzieć. Plecak?
Ja? Plecak swój?
No, masz swój plecak, tam się otwiera go.
No i...
No i tam masz miejsce.
<gasps> Bez kitu, jaka faza. Ej, czemu dopiero teraz to zauważyłem?
Też niedawno <laughs> dopiero wpadłem na to.
Ej, ale jaka faza w ogóle?
No, bo nosisz plecak w ogóle, możesz go zdjąć, wyrzucić.
No tak, ja myślałem, że to jest to coś, co mamy tam przy sobie, nie?
No ja też też myślałem.
Oj, siekierka. To też siekierkę wezmę do, do plecaka.
Potyka.
Też kolejna?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem zombie naokoło.
Ej, to wezmę wam może Winchestera. Czekaj, chyba wziąłem nawet jednego Winchestera.
Stary, zanim ten dojdziesz, to zginiesz trzy razy, to raz.
Czy nie wziąłem tego Winchestera? Co jest pięć?
To Faust, gdzie idziecie w ogóle? W jakim kierunku?
Ja nie wiem, on szuka, on pełza po mieście i szuka amunicji, a leży na wzgórzu. I na...
Ale w tym Komarowie, tak?
Nie, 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 trochę dalej od tego, bo nie dotarliśmy tam, bo nas gonił zombie.
Balota? Coś takiego?
Słucham?
Jakiś bany od coś takiego?
Jakby jak patrzysz na mapę, nie wiem jak ten Komarow wygląda, znaczy nie wiem gdzie on leży, ale on powinien być bardziej na lewo, bo my odbiliśmy jakby... Hmm.
No tak, po lewej jest Komarowo, po prawej jest nas następna wiocha.
Od Komarowa...
Lotnisko tam jest i tak dalej.
No to może jakieś lotnisko widzę. Ja nie wiem, czy to jest lotnisko. Daleko, niedaleko, wiem, że niedaleko wody jestem, bo...
Chyba teraz trochę za bardzo ryzykuję, widzę.
Eee, Jezu.
Cholera, to było głupie z mojej strony.
Boże.
Dobra, spierdalam.
Faust
Znaczy, przepraszam. To się wytnie.
Nie, krz... nie, nie, ach ty.
Zombie tu biegnie, gdzie jesteś? E.
A i teraz właśnie Faustowy porozmawia się ze swoim kolegą.
wymyślonym.
dziesięć zombie mnie biegnie.
Wymyślonym kolegą.
Goni.
Jezu, ile tu zombie jest, oh my god. Dobra, stąd ja tu nawet nie, nie będę próbował się...
Dostaj, bo to bez sensu będzie.
Jak ja teraz nie zginę, to będzie w ogóle cud.
Dobra, nikt nie zauważył, że strzelam, więc jest dobrze. No przeładuj.
Jakiś tłumik by się przydał do broni.
No, znaczy ponoć są bronie z tłumikiem, mówi mi Trasek, nie?
Hmm. Tylko gdzie one są?
No, dobre pytanie. Dobre pytanie.
Tylko jestem ciekaw, czy tutaj rzeczy są generowane losowo, czy one mają ustalone z góry miejsce.
Znaczy tak, z tego co zauważyłem, one są generowane losowo, tylko mają szansę... Znaczy tak, d d nie, inaczej może. Przedmioty jak mają jakąś tam przypisaną możliwość szansy wystąpienia w danym właśnie przybytku i... I wiesz, i masz na przykład możliwość tego Enfielda na przykład, czy Winchestera dostać tylko w konkretnych lokacjach, z tego co zrozumiałem, nie?
A.
Ale mogę się mylić, może to być przestarzała informacja, nie?
Ja jestem na jakichś torach, goni mnie chyba z dwadzieścia zombie. Jak nie lepiej. No bo wstałem, bo byłem naokoło. Byłem naokoło, jeden zombie mnie tylko znalazł, a czy miałem go zabić?
Dobra, gdzie ja teraz jestem? Przydałaby się jakaś tabliczka z miejscowością, cholera.
Nie wiem, gdzie to mój kolega jest. Kurde.
Dobra, tam są tabliczki, widzę tabliczki, zaraz wam powiem, gdzie ja jestem.
Jak nie zginął, to jest fuks, naprawdę.
Pozdrawiamy go serdecznie teraz z tego punktu.
Tak, pozdrawiamy go serdecznie, jak on leży gdzieś w tym wiosce.
<laughs> Ale jak on się nazywa w ogóle?
Na sy. Coś na sy.
Kurde, teraz nierozważnie trochę podeszłem do tej... Kurde, gdzie...
On jest tu. Goni mnie w cholerę zombie, także nie wiem. Bo jeden mnie znalazł.
Nie, je... Nie moje szczęście lub nieszczęście, tylko jeden goni. Którego postaram się jednym strzałem upolować. No chodź tu, chodź tu. Wow, one shot kill. Ale kolejny biegnie do mnie. Nie, no. Dobra. Ktoś jeszcze?
Żebyście to widzieli, żebyście to widzieli.
Come get some. <laughs> A, to nie ta gra. <laughs> Jestem w K... K... E, topograf, sprawdź. Kami... Kamienka chyba. Kamyby. Kambywobo. Topograf, sprawdzaj.
Ja mogę sobie tak uciekać i uciekać.
Jarpen, jesteś tam? Jarpen.
Wyłączyłem mikrofon, zapomniałem włączyć.
No.
E, to jest Kamyszowo, tak? Znaczy ja to czytam.
Nie, kam, Kambowo, jakoś tak po
No
A no to,
rusku.
to, to, to.
no to Kamyszowo, dobra.
To daleko?
E,
Gdzie jestem mniej więcej?
Wiesz co? Kambiwo, bo to jest... No jak idziesz dalej, masz Elektrozawodsk już, co nie?
A to już?
Ta.
Nie, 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 nie.
A to kawałek chyba, nie?
No to Elektrozawodska jest niedaleko. Jest na pewno bliżej niż z Solniczni do... Tu gdzie jesteś?
No, to w to nie wątpię. Owieczka albo koza. O, na sam koniec materiału upolujemy sobie coś do żarełka.
A masz nóż?
No właśnie nie.
Chyba nie będziesz mógł spreparować, no.
Ej, kuska. Znalazłem kuskę.
Żyrafę znajdziesz. W sumie nie wiadomo tu z tym reaktorami.
<laughs> Żyrafa to akurat byłby pikuś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I co? Hide, mogę, hide, mogę zrobić hide body.
Dziesięciu!
To chyba nie to, nie?
Tylko dziesięciu mnie goni.
<laughs> Jezu Chryste, co jest?
Ej, zrobiłem na kozie study body, czyli przestudiuj ciało i jest... Jego imię było nieznane, nieznane. <laughs> Czekaj, pojawiło się... Nie, sorry, nie pojawiło się, tylko <laughs> wynika z tego, że zginął z nieznanych, z nieznanych powodów, jak kliknąłem na kozie. Oh my god.
Patrz Moskie, to sprawdzam mapę, a to mnie zombie <laughs> prawie ubił.
O, ładnie, no, no.
<laughs> O Boże. Nie. Nie. Nie mam amunicji. Ledwo żyję.
Dobra, moi drodzy, to gorąco się i serdecznie żegnamy z jakże bezpiecznego kraju Czarnorusi, w którym każdy może czuć się bezpiecznie, fajnie i gdzie broń nie jest dozwolona wcale, a wcale, nie?
No, dobra.
No.
No. No, to trzymajcie się cieplutko i pa pa.
Na razie.
Buziaczki.
<laughs>